W dzisiejszym odcinku.
Trinkets and coins, trinkets and coins.
Widzę, że ta papuga to orzeł biznesu. <laughs> Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Sea of Thieves, Piracki Żywot. Moi drodzy, wyszedł nowy dodatek, w którym będzie nam dane zagrać opowieść, w której wystąpi między innymi Jack Sparrow, znany z Piratów z Karaibów. Będzie to nie lada przeprawa i mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja natomiast mam dla was konkurs, w którym Sea of Thieves, łącznie z tym dodatkiem, jest do wygrania.
This world, it is a changing thing.
Zostawcie więc po sobie kciuka w górę, a w komentarzu napiszcie, od jak dawno mnie oglądacie, jaka była pierwsza seria, którą na kanale widzieliście lub jaka jest seria, którą chcielibyście zobaczyć. Tym samym wesprzyjcie kanał kciukiem w górę, a w komentarzu napiszcie mi, czy chcecie zobaczyć całą serię z dodatku Sea of Thieves, Piracki Żywot, na kanale. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach.
Best be wary of what lie ahead.
Dobrze, tymczasem musimy wybrać jedną z misji. Tu widzę opowieści pirackie. Jedną z nich jest, zdaje się, to Piracki Żywot. No i robi się. To powinno być nadzwyczaj ciekawe. Swoją drogą, czy ta postać tylko mnie przypomina cioteczkę Tię Dalmę z filmu?
Can you feel it? The ill wind blowing from beyond the horizon. These wild waters, them call to me. They've seen much to chill the blood. A deep hunger, a heart of fire. But them always promise the freedom of the sea.
Hmm.
Now, though, a new danger is coming on the tides. Already it changed this world to its liking. And if what it wants can't be found, it will take everything. Want to know its name? <laughs>
Z chęcią, ale strasznie po nim przeciąga.
The one who brought this ruin lie in iron below the feet of the ferryman, trapped for all forever in the sea of the damned. Nobody but its captain may tread below the deck of that ship. That means to learn the truth with your own eyes, you'll have to stow away. But if the ferryman him catch you, your destiny might end there.
Still listening? Hmm. Then listen close. All you think you know about your life and death is only the beginning. With your heart still beating, you will see those cursed shores with new eyes. When you raise up the flame of souls, all I can do is show you the way.
Okej, masz tam drobne? <laughs> Podziel się. Okej. <laughs> Okay. Naprawdę, wygląda jak cioteczka Tia Dalma. Bardzo fajnie zrobiona postać. W porządku. Co też mi pokażesz? Uuu. Ojej. Ten stateczek tak się pojawił, jak gdyby nigdy nic.
I traveled to another world, and now you will do the same. Take these words for the journey. If you read them right, them whisper what has been and what is yet to be. Whispers to help you save a pirate's life. Now make sail. The door is open. The prisoner is waiting. And our time is trickling away.
Okej, czyli rozumiem, że otrzymano opowieść. Pora na mnie. Na statek i do tego dziwacznego miejsca na prawo, tak jest? Dobrze, teraz przypomnijcie mi, jak się w Sea of Thieves grało statkiem? Okej. Ster na prawo, znaczy na lewo. Od razu musimy kotwicę. Kotwica tam. Dobra. Kotwicę możemy podciągnąć. Do góry i żagle opuścić, tak jest? Czy żagiel opuszczało się ze sterburty, czy... Czy może gdzie indziej? Dzwonek. Na bocianie gniazdo nie fruniemy. Zdaje się, że tutaj tak jest. No i pięknie. Zapowiada się nadzwyczaj ciekawa przygoda. Przygoda nie lada zabawna. Jest to wszak tytuł, który ma dużo humoru. Jestem ciekaw, w jakiej formie zostanie przedstawiona opowieść Jacka Sparrowa, bo nie da się ukryć, że jest to postać kultowa wręcz.
Oczywiście kultowa w ramach dość, no cóż, młodego uniwersum, jakim są Piraci z Karaibów, ale... No i swoją drogą, napiszcie poniżej, który z filmów, która część jest waszą ulubioną. Bo nie ukrywam, że w moim przypadku będzie to pierwsza. Im dalej w las, tym gorzej, więc <laughs> definitywnie jedynka. A jeżeli lubicie Orlando Blooma, który grał w tym filmie dość osobliwą i niefajną postać, dosyć taką strasznie głupią. <laughs> Ale jeżeli chodzi o Orlando Blooma, to zagrał świetnie w serialu na Amazon Prime, zatytułowanym Carnival Row. Bardzo fajny, klimatyczny serial. Jeżeli Piraci z Karaibów wam się podobali, to myślę, że i Carnival Row będzie w waszym guście. Także polecam. Tymczasem zobaczmy, co mnie czeka po drugiej stronie zielonego światła. Bo domyślam się, że ciekawa przeprawa. No i mam nadzieję, moi drodzy, że cóż, chcecie zobaczyć całość tej gry na kanale. Nie jestem pewien, jak długi jest to dodatek i długa opowieść, ale zostawcie kciuka w górę, a będę wiedział. Ojej, czółko.
Dead men tell no tales.
Okej.
Shiver me timbers.
Get cracking, ya bloomin' cockroaches.
Trinkets and coins, trinkets and coins.
Widzę, że ta papuga to orzeł biznesu. <laughs> Ojejku. Ale jaja. No i odfrunął. A ja tu zostałem sam. W pożądalu. Mam płynąć do przodu, tak? O jejku, to jak ta scena ze skrzynią Marlaka. To była, nie, zaraz, to było na, koń-, na krańcu świata. To nie była skrzynia Marlaka. To było na krańcu świata. Umarli płyną gdzie ich miejsce. Rzucić wam łopatę dla przewoźnika, w razie gdyby monet zabrakło? <laughs> Ojej. Dzień doberek. Jestem kosmicznie ciekaw. Czy mógłbym wskoczyć? Uuu. Czy mógłbym wskoczyć, ewentualnie strzelić do... O. Latarnia mnie wychwyci. A jestem ciekaw, czy mogę strzelić do któregoś z nich. Może to zły pomysł. Ale strasznie mnie to kusi. Zobaczmy, jak się sprawdzi armata. O nie, ale to było wredne.
Ye come seeking adventure and salty old pirates, eh? Sure, you've come to the proper place. But keep a weather eye open, mates, and hold on tight, with both hands if you please. There be squalls ahead, and Davy Jones waiting for them what don't obey.
Davy Jones? Davy Jones ma bardzo fajną melodię w swoim <laughs> repertuarze. Główny motyw Davy'ego Jonesa z filmów. No proszę. Mhm. W ostatnim czasie dużo gier o bardzo surowym, dziwnym i osobliwym klimacie nagrałem. Przypomina mi się na przykład Amnesia Rebirth, do której dodałem polskie napisy. Cieszę się, że tu jest wszystko po polsku, bo w ostatnim czasie bardzo gier na kanale dużo muszę tłumaczyć. Dodałem polskie napisy tak, żeby wam było łatwiej zrozumieć fabułę, a w tym wypadku, no cóż, mnie jest łatwiej, bo jest mniej roboty. Jest i cutscenka. Dobrze. Piracki żywot. Obce wybrzeża. Hmm. Rozumiem, że misją moją, czy na mapie... Aha. Wszystko widzę. <laughs> Wszystko widzę. Dosłownie. Dobrze. Rozumiem, że moim zadaniem jest dostać się na brzeg. Zakręcimy ostro i przyhamujemy przy samej plaży. Powinno to być nadzwyczaj bezpieczne. Zaraz się przekonamy. Moi drodzy, kojarzycie gry pirackie ogółem jakieś? Czy są jakieś, które graliście? Jeżeli mi myślę o grach w klimacie piratów, to pamiętam, jak miło zaskoczył mnie Risen dwa Mroczne Wody. Fantastyczny R P G, w sensie przesympatyczna gra twórców Gothica, którą jeżeli nie graliście, no cóż, nie wiecie, co tracicie. Naprawdę nie wiecie, co tracicie. A osobiście uważam, że to moja ulubiona gra o piratach, jeżeli chodzi o gry fabularyzowane oczywiście. Bo nie da się ukryć, że Sea of Thieves robi dobrą robotę jako symulator życia pirata. Czy ja się mogę wystrzelić sam z armaty? Nie sądzę. Ktoś mógłby mnie wystrzelić. Ja sam już niekoniecznie. No okej. To płyniemy. Rekinów żadnych chyba nie ma wokół. Powinniśmy czuć się bezpiecznie. Brzeg już widać. Dziwacznie niebieskie drzewa. Cóż to za osobliwa lokacja.
Żywej duszy. Znaczy, spodziewałbym się umarlaków, ale mimo wszystko dosyć spokojnie. Ciekawe, jak się to rozwinie. Zrobimy krótszy pierwszy odcinek, bo jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Więc jeżeli jakimś cudem chcielibyście całą serię z tej gry, bardzo was proszę, wesprzyjcie kanał kciukiem w górę, a w komentarzu napiszcie, że chcecie Sea of Thieves, chcecie żywot, powiedziałem prawie żywot umarlaka, piracki żywot na kanale. Będę mega wdzięczny. Naprawdę mega. Okej. Cóż to za nieruchomy panopek. Dzwonek uderzyć mogę, nie mogę. A szkoda. Ogromna szkoda. Dzień doberek. Uuu.
Burn bright accursed light upon tales of old and ill deeds long past.
Dobrze. Potrzebujemy latarni. Czy on ją miał? Nie, ten panopek nie miał latarni, on miał dzwonek i ja mam latarnię. Dobra, podnieś ją. Potrzebujemy chyba tego ognia. Dobrze myślę, dobrze myślę. Odkryto płomień dusz. W pożądalu. Zapal. I zapal. Dziękuję.
Dead men tell no tales.
To fakt. Dobrze. Ty, kolego. Po raz kolejny lampa. Dobrze. Czegoś tu brakuje. Tylko czego? Ciebie. Czyżby już? Nope. Czy to będzie kolejna? Owszem.
Dead men tell no tales.
Panowie, widzę, ciągną swoje. Rzecz w tym, że my możemy frunąć dalej. Uuu. I frunąć dalej powinniśmy.
If ye be brave enough to proceed, the curse of Dead Man's Grotto awaits ye.
Okej. Tu nie wejdę. Widzę, że tam się osobliwe rzeczy dzieją, a oni szli sobie głąb jaskini. Chcieli się obłowić i chyba się obłowili. Ewentualnie wydaje mi się, że to jest ich skarbiec. Pięknie śpiewacie. Przepięknie.
Dead men tell no tales.
No to już słyszałem. A teraz tak. Tak, oni wnoszą definitywnie skarby, więc wydaje mi się, że to jest ich skarbiec.
Hmm. Nawet łopata tu nie sprawdzi się, nie? Domyślnie rąbnąłbym łopatę do środka. Liczył, że nada się jako rączka. A tu widzę. Czy za wodospadem... Uuu! Za wodospadem się coś kryje, za to uwielbiam Risena i Gothica. Za to, że jeżeli jest wodospad, wejdę za niego i za nim kryje się coś fajnego. I zwykle były to nagrody w postaci uzbrojenia i tak dalej. Mega przyjemna rzecz. Mega przyjemna. Okej. Dzień dobry.
No fear have ye of evil curses, says you. Ah. Properly warned ye be, says I. Who knows when that evil curse will strike the greedy beholders of this bewitched treasure? Dead men tell no tales.
Dobrze. Bardzo pozytywne opowiastki. Dziękuję. <laughs> Bardzo mi miło słyszeć je. Czy ja się tu sobie... Ach, niech to szlag. Zagada się człowieku i spadnij. Dobrze, że sobie nóg nie połamałem. Od kolan w górę, cholipka, no. Co za bieda. Muszę się dostać z powrotem. W ogóle nie spodziewałem się, że ten dodatek wyjdzie, ale ekipa Xboxa da mi szansę zobaczyć go nieco wcześniej. Wygląda na tyle ciekawie, że uznałem, że no cóż, jakkolwiek szybko Jacka Sparrowa nie uświadczymy i Jackiem Sparrowem nie zagramy, to jest to postać, która dla tego dodatku jest nadal kluczowa. A dubbinguje go gość, który dowiedziałem się, że w Kingdom Hearts chociażby dubbingował głos Jacka Sparrowa, udając go niemalże idealnie. No bo wiadomo, Johnny Depp by kosztował. Ale wizerunek został samego Jacka. Dobrze. My musimy się dostać tutaj. I wydaje mi się, że szukam latarni. Jesteś tutaj. Jak miło. Daleko, ale jednak. Tyle dobrego. Uuu. Są i oni. A czemuż to płyną z tak daleka? I czemuż to płyną tak osobliwie?
Sit closer together and keep your ruddy hands inboard. That be the best way to repel boarders. And mark well these words, mate. Dead men tell no tales. <laughs>
Milczcie jak grób. No dobrze. Trzeba się spodziewać, że oni dopłyną do końca i otworzy się brama? To było dziwne. Ale okej. Tu nic nie ma. No nic. Czy oni płyną? Płyną. Tam zapalona lampa. Hmm. Czy mam po prostu iść za nimi? Tak mi się wydaje. Nie wydaje mi się, żeby tu działo się coś innego. Wydaje mi się, że to po prostu... No cóż. Oni płyną, ja za nimi i wszyscy zadowoleni. Okej. Jestem ciekaw ogółem tego, jak przyjmiecie odcinek z tej gry, bo... No cóż, wiele osób lubi Jacka Sparrowa, a myślę, że dla fanów Piratów z Karaibów może być nadzwyczaj ciekawy tytuł. No i konkurs. Chciałem wam kupić kopię Sea of Thieves, kupiłem mi. Będziecie mieli nagrodę za to, że ostatnio bardzo miło wspieracie kanał.
Dead men tell no tales.
Więc pamiętajcie o kciuku w górę, bo to bardzo pomaga filmom dotrzeć do nowych osób i kanałowi się rozwijać. Będę wam mega, mega wdzięczny. Tymczasem drabina do góry naokoło i fruniemy. Błagam, nie spadnij. Udało się. Okej. Hmm. Czy ja na pewno zapaliłem wszystko? Tak mi się wydaje. Tu jest zapalona latarnia, przejście jest, więc... Najwyżej coś zostawię za sobą, ale nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to już wszystko. Mgiełka. Uuu. Złoto widzę. O kurcze.
The truth lies before you. In this place, dead men'll always have tales to tell.
Okej. Czy ja mam tu coś zrobić? Czy jest tu coś do zrobienia, czy może jest to po prostu skarbiec, który ja mam ominąć? Wydaje mi się, że jest to na tyle osobliwa i pełna złoto lokacja, że gdzieś tutaj byliby skorzy ukryć coś fajnego. Ojej. Wygląda pięknie. Wygląda naprawdę przepięknie. Dobrze. No okej. Najwyraźniej idziemy naokoło. I hop, i hop, i hop. I jajco. <laughs> Nie zauważyłem, muszę patrzeć pod nogi. Hańba mi. Hop, i hop. I hop, i hop. Wszyscy szczęśliwi. O kurcze. A to ci heca. No dobra, rozumiem, że tak. Mogę wymienić broń. I tu wydaje mi się dobrym pomysłem byłoby olać strzelbę, przez wzgląd na to, że mógłbym zamiast niej wziąć albo karabin snajperski, albo rewolwer.
I zaczynam mieć... Hmm, dylemat. Ale wydaje mi się, że tak, że zostaniemy przy kordelasie i przy pistolecie skałkowym. Okej. Dobra. Przetnij to. Wszyscy szczęśliwi. W porządku.
Perhaps he knows too much. He's seen the cursed treasure. You know where it be hidden. Now proceed at your own risk. These be the last friendly words you hear.
Fuck!
You may not survive to pass this way again.
Dead men tell no tales.
Umarli milczą jak grób. A ze mnie byłby trup, właściwie placek, gdybym ryłem upadł na sam dół. No a tu proszę niespodzianka. Jednak da się to przeżyć. Trzeba tylko cierpliwie doczekać. Wiecie, co mnie niesamowicie ciekawi? Że powstaje gra w świecie Indiana Jonesa. Kolejna. Nowa. To dopiero coś, co? Ojejku. Jest taki tytuł Indiana Jones and the Emperor's Tomb, który, ojejku, wieki temu ogrywałem. Nawet nie na kanale. Może wypadałoby. Uuu, jak ładnie. Jak niesamowicie ładnie. <laughs> Ojejku, moi drodzy, wygląda to nadzwyczaj pięknie. Wygląda to naprawdę nadzwyczaj pięknie. No cóż, mam nadzieję, że ogółem Piracki Żywot się wam podoba. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę, bo to mega wspiera kanał, a my mamy punkt kontrolny. W komentarzu napiszcie, czy chcecie zobaczyć całość tej gry na kanale, byłoby mi mega miło, no i pamiętajcie o konkursie, o którym mówię na samym początku, tymczasem ode mnie w tym odcinku. To tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.